Adam! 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 O, ale piękna sowa. Cześć, pokażesz mi sowę?
Nie.
No ale Tom, Tom! Kurwa!
Co to za jakieś słoiczki?
No chuj z tym. Co sądzicie o imieniu Adam?
Uważam, że Adam zajebiście wkłada.
Okej. A co sądzisz o Witku?
Ej, mój kuzyn ma na imię Witek.
Czyli które lepsze imię, Witek czy Adam?
Chyba Adam. Nie wiem.
No, chyba tak.
Z tego, z tego powodu twojego, tak?
Nie wiem. No nie no, ja żartuję.
Ale nie no, w sensie to, to nie jest złe, jakby to jest normalna sprawa.
No ale ja mam piętnaście lat.
Okej, przepraszam. Guilherme?
Co mówisz?
Guilherme? Co ty masz?
Guilherme Oncher,
To jest Guilherme, to jest Guilherme. A lubisz sprzątać pokój?
Lubię, a czemu? A widzisz to?
Nie, nie. Tak, widzę jakby ten płyn, dlatego tak się... Nie wiedziałem, czy to jest, wiesz, jakieś do zmywania makijażu czy czegoś. Dlatego się zapytałem.
Znaczy...
A wy jak macie na imię?
Julia. I Tosia.
Tosia! Kiedyś raz w przedszkolu miałem taką koleżankę Tosia, nie?
Nie.
Jak było czytanie, że każdy słucha, co pani czyta, nie? Była cisza, a Tosia tak głośno <laughs> tak głośno się spierdziała, że ja nie mogłem ze śmiechu, nie?
A to, to ona przecież jest.
Możliwe. A ile twoja miejscowość ma mieszkańców?
O Jezus, z pięć tysięcy?
Uuu, to już metropolia, powiem ci. U mnie to... Ja mam tysiące i mówię, powiem ci, że no grubo jest, nie? Do remizy sobie chodzimy z babciami. Z panią sołtys ostatnio piłem na O S P. A...
Chcesz mi zrobić trend TikToka?
Trans TikToka?
Tak!
Ja nie jestem transem.
Nie.
A jak byście to, jak byście to nazwały?
Siusiak. Gówno.
Adam! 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 Oh, it's uh, pała fromage.
No, no, it's dildo.
Pała fr- yeah, it's pała fromage.
It's dildo.
It's not dildo.
Oh, jammer.
Ah, fuck. Lubicie koty?
Bardzo.
Nie.
A bardziej koty czy psy?
Co ci to da do życia, że się zapytałeś?
No dobrze, to tak samo możemy powiedzieć, że co nam daje do życia ta rozmowa, co teraz przeprowadzamy ją, tak? Potrzebuję jedną kobietę do zagrania ze mną w papier, kamień, nożyce. Dobra, trzy, cztery. Jeszcze raz. Trzy, cztery. Kurwa. Trzy, cztery.
No nie!
Możesz dać coś innego? Trzy, cztery. Uuu, Zosia.
Przykro, nie rozmawiam już z tobą.
Całe szczęście.
To bardzo niemiłe.
Całe szczęście.
No widzisz.
Czemu trzymasz szyszki w słoiku?
Ja ogólnie mam fetysz, znaczy fetysz, nie wiem jak to nazwać, takie hobby bardziej, że po prostu jak chodzę sobie po lesie, to lubię sobie zebrać z danego lasu szyszkę i, i da, daję tutaj, nie? Jakbyś miała teraz Spotkać się z Andrzejem Dudą i powiedzieć jedno zdanie do niego, co byś powiedziała?
Że jest trochę chujem.
Okej. Panie Andrzeju, przepraszamy za to.
E, oczywiście, oczywiście.
Mam, mam nadzieję, że on nie, nie, nie podgląda nas teraz.
Jakbyś miał spotkać U F O, to co byś mu powiedział?
E, jeżeli bym ich spotkał, to znaczy, że przylecieliby po mnie. Po, czyli jakbym miał powiedzieć jedno zdanie, to powiedziałbym: wypierdalać ode mnie, kurwa, no i tyle ludzi jest na ziemi, a ja... Bierzecie mnie, kurwa? Mogłybyście zmienić swoje imię? Jest taka opcja?
Nie, mi się moje podoba.
Nie. Imię, imię jak imię, nie? Nie ma czegoś takiego, że jest chujowe. Dobra, jest Brian i Jessica, to powiedzmy, że dwa imiona.
<laughs> Dobra, no. To jest
Ale, ale tak to, no jeżeli ktoś ma na imię Patrycja, to jest takie basicowe imię, że po chuj to zmieniać, nie? Bo jeszcze rozumiem zmieniać nazwisko, jak na przykład miałem znajomego, który chodził z laską, co miała na nazwisko Wozignój. Albo e, laska miała na imię, na nazwisko Kutalska. To jakby się nie dziwię.
No tak, to się nie dziwię.
Ale imię, kurde, z Patrycji na...
Nauczyłam ją jeździć na łyżwach. Dzięki mnie.
Okej. Fajnie. E, ja, ja też próbowałem uczyć mojego znajomego, ale jest jebanym łamagą i się nie dało, nie?
A nie, to ja w sumie co zrobiłam takiego ten?
To było w parku trampolin.
Wow, lubicie skakać.
No.
Czy waszym hobby jest skakanie na trampolinach?
No.
A i okej, nie mam więcej pytań. Dziękuję, smacznego. Adam! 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 Adam!
Okej.
Okej. Jesteś bardzo ładna. Nie będę ukrywał. Nie będę ukrywał. Ale zostawię cię w spokoju, żeby nie było. Trzymaj się. Niech inni cię podrywają. Ja nie... Okej.
Czemu ty masz słoiki za sobą?
Właśnie chciałam się o to zapytać.
<coughs> Muszę już kończyć. Przepraszam, dziękuję bardzo.
Zdaj, chłopie, ja zdaję historię, kurwa, z matury, więc muszę się dobrze uczyć.
Dobrze, to powiedz mi, jaki znany rycerz bił się w bitwie pod Grunwaldem?
Y, ten, y, kurwa, czarny. Zawisza czarny.
Co?
Czarny.
Dobrze, to powiedz mi, jaki jest twój ulubiony program telewizyjny? Zanim odpowiesz, będę w jednym programie w telewizji, a do drugiego będę aplikował. Tylko niech koleżanka powie, y, jaki lubi.
No wiesz, co jest na Zoomie?
No i wiem, jaki program jest nasz ulubiony, ja powiedziałam zły.
No zły powiedziałaś, bo my mamy jeden ulubiony program nawet.
A czy to jest ta magia na gości?
Tak.
I wszystko. Wszystko już wiem.
I powiedz, że ty tam będziesz.
<laughs> Tak, ja tam będę, nie? Nie, ale to było dobre akurat, nie?
Tak.
Doi, doiłyście kiedyś krowy?
Nie. Doiłyśmy. Jak doiłyśmy? Jak byłyśmy na wycieczce. Doiłyśmy może nie krowę.
Co to za... Jakiego typu to była wycieczka? Czy to było, nie wiem, że rolnik was zabrał i mówi, dobra, to jest atrakcja, przewozimy gnój, nie? I opa! I jadłyście kiedyś pałę fromage?
Nie. Nie.
English, English and Bulgarian.
Bulgarian, in, in uh, Bulgaria you speak Bulgarian.
Yes.
No.
Yes.
No.
No, I, I, I like no, no, no. I like
You don't like Polish people? Okay, I, I get it. That's
No, I like I like Polish people. He doesn't.
No, but Polish food is
No.
What? There's no way.
That's some
I Barcelona czy Real?
Hmm? Real.
A, musimy zakończyć tę rozmowę niestety.
Dobra, no to siemano.
Siemka.
What does spierdalaj mean in Polish?
Get the fuck out of here.
Really? Last person I was speaking with, he told me that spierdalaj means hello in Polish.
Okej, <laughs> no, that, that's not... Kurwa, to nie Adam. Witek! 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 Witek!
Jakiej szansy. Siema.
Lubicie chipsy?
Mm.
Przegiąłeś.
Przegiąłem, no. Czy obok jest twój brat?
Co? Czy obok ciebie jest
Czy- Tak, twój brat? Your brother?
Nie.
Twój chłopak?
Nie. Nie, ja dziewczyna.
A, no teraz widzę. Sorry, sorry.
Co masz z tyłu, bratku?
O kurwa.
A, tutaj troszeczkę, wiecie, troszeczkę spiżu mam, nie? Tak, tak się mówi młodzieżowo, nie?
Nie, tego pier pierwsza
Kukurydza jakaś.
Okej, to jest pała fromage.
A co to jest?
To jest pała fromage.
Pała fromage?
Wpisz pała fromage i ci wyskoczy, nie?
Weź wpisz pała fromage. Dobra, jest tak.
Jest, nie?
Pała fromage.
I, ale jest, powiem wam historię tego, nie? Ale słuchajcie tego, jest sobie taki youtuber Molokita, no i patrzę sobie jego profil, tysiąc subów ma, nie? I patrzę jego profil i jest ankieta, siema, lubisz pałę fromage, tak albo nie? No mi to rozjebało baję, nie? Jak ja to zobaczyłem, to ja mówię tak, i kurwa, jadę do sklepu patrzeć, czy jest pała fromage. Pojechałem do Dino, pojechałem do Dino i mówię, kurwa, jest pała fromage. Biorę cztery pały na testa, no i następnego dnia przychodzę z ziomkami. I kurwa, te pały były zastawione paletami, nie? I ja do babki mówię, proszę pani, czy dałoby radę wyciągnąć tą pałę fromage, nie? Bo nie wiem, jak to się nazywa, nie? <laughs> A ona w ogóle takie, co ty kurwa gadasz, nie? I ona chciała mnie wy wyjebać ze, ze sklepu, nie? Nie dziwię się, bo kto by zapytał o pałę fromage. Ale potem jak jej wytłumaczyłem, to sama chciała sięgnąć tą pałę, nie wiem, czy dla rodziny, czy dla kogo, ale no niesamowita historia, nie?
Jutro do Dino po pałę fromage, serio, kurwa, muszę
Tak, tak. Ja ogólnie chcę zrobić vloga z pałę fromage, bo już napisałem piosenkę e, o pale fromage. ale...
Dobre to jest?
E, no taki kurwa chrupek, nie? Taki kurwa jakbyś jadł pałę fromage, nie? No ciężko opisać pałę fromage.
Ciężko opisać pałę fromage.
Po pokazałbym wam piosenkę, ale no jeszcze nie jest wydana, nie? No niestety nie mogę.
Czekam, czekam, czekam na, czekam aż puścisz to w eter.
Więc teledysk będzie za miesiąc. Make pała fromage great again, tak powiem.
Zaczynamy nowy temat, kurwa, pała fromage, myślę, że za miesiąc już będzie wiralem, kurwa.
Tak, tak, tak.
będzie, kurwa,
Jest rozpierdol.
Zróbmy to, nie?
Będzie,
Bo piosenka leci tak, to jest przeróbka e, I take a pill in Remiza, kojarzysz to? Po, po...
A, no, no.
No i to będzie tak, to, to leci tak. Pa, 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 pała fromage. Pa, pa. No i ja tam śpiewam refren i zwrotkę I jeszcze jeden ziomek, nie?
No.
I potrzebujemy drona, żeby, że jesteśmy na lotnisku i po- pokazujemy tak, wiesz, że, żeby lądował dron jakby, nie?
No.
I chcemy, żeby pokazać, że to jest w Dino, że jesteśmy i wszyscy wajbujemy z pałami fromage, że stukamy się pałami, no to jest kurwa rozpierdol, nie? To jest... To...
Ej, nie, ogólnie ej, po, podoba, podoba mi się pomysł y, zrobienia pały fromage wiralem, nie? To, uważam, że to się uda.
Tak, tak. Mam kontakt do ciebie, mówię ci, jak będę miał gotowe, piszę do ciebie, nie?
Dział, działamy, ja działam, zdziałam, nie? Spo, ej, kupiłeś pały fromage.
Ja jutro mówię, jutro jadę Dino po pałę fromage.
No, wszystko.
I patrz, on jest dobrym sprzedawcą. Pogadał z nami chwilę, już chcemy kupić pały fromage.
Jak farbujesz włosy, to czemu akurat niebieski? Czy to jest takie coś, że ten kolor jest twoim ulubionym?
No.
Okej, dobra. A długo masz pofarbowane włosy już?
No, z cztery lata.
<clears throat> I ciągle na ten sam kolor?
Były małe zmiany, ale, ale no.
Okej, Jeszcze mam pałę fromage.
Był powrót ciągle do tego.
Kojarzysz pałę fromage?
No, u mnie były w podstawówce takie w sklepiku szkolnym.
W końcu ktoś, kto zna pałę fromage. Hmm.
Mamona oglądam.
O kurwa, co jest? Tego się nie spodziewałem. Jaki jest powód oglądania Mamona?
No, ma przystojny głos taki.
O kurwa.
Wow. A co sądzisz o jego dzisiejszej stylówce?
W chuj, w chuj ficik siedzi. Naprawdę nie spodziewałam, że on bierze się aż tak nonszalancko.
Bicka Mamona, no way. To jest chore.
Tak wyglądają widzowie Mamona.
Witek! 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 Witek!